Ja nie jestem twoim opiekunem.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
A kto opiekun?
No nie masz, nie potrzebujesz. A jak do wojska trzeba będzie iść, jak będą się bili?
To wezmą.
Pójdziesz?
Pójdę.
Kim ty tam będziesz?
Co?
Kim tam będziesz?
Kierowcą.
Na front, jako pierwsze mięso.
Tak, tak, na front, kurwa. Jak ja jeździ, dowoziłem te mosty woziłem.
Mhm.
A ty co byłeś? Z kim?
Kier kierowcą.
Dupą? Madalana?
Kierowcą. Czy wie, jak się kroi świnie i czy wymieni wszystkie części świni? No?
Śmiechu warte. Noga.
Świńska noga.
Tak.
Dalej. Jakie są ręce?
Udo.
Świńskie udo.
Tak. A tu szynka.
A krew.
Krew.
No ale to ty nazywaj mi części świniaka, nie?
A świniaku co jest? Krew mi, myślisz, nie ma krwi?
A to też część, tak?
Tak?
A, przepraszam. No to znasz się, dobra. Już wszyscy wiedzą, że znasz się.
Ile ja pobiłem świn? Jarku, tam i tu. Tobie głowę mam. Ja, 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 ja.
Trzymaj się tam, Kargul.
Was, wita was, was, wita was.
Takie ciepło to na, nad jezioro.
No.
No. Albo do rzeki.
No.
Ale do rzeki może nie, bo już Odrę otruli. Mówili, że to ty. Że, no mówi, a nie widziałeś?
Ja? No.
Pokazywałem ci, że ty stoisz w Odrze i ryby potruły się.
No.
No.
To nie ja otruł.
A po co w latarce tej chodzisz?
Co?
Po co w tej latarce chodzisz?
A żeby było śmiesznie.
No to chyba, że po to.
No.
Pytanie do Krzysztofa. Czy pójdziesz do programu Chłopaki do wzięcia?
Zastanowię się.
Toż masz już babę.
No. Knura.
Knur to żywiec, no, tak się mówiło. Na trzodę chlewnej.
Nie, knura to w łeb bije się.
No to może tobie tak da, to da to znieczulenie. A jak ty na, nasrał pod kościołem, to co?
Ja pod kościołem nasrałem?
Na górce tam mówiłeś, że nie wytrzymałeś.
Gdzie?
Na łące. Nasrałeś.
Tam wszyscy srali.
A ja...
Butelki byli.
No, tak.
No, po wódce, po winie, po piwie. Tak.
To trzeba było i nasrać jeszcze, tak? Gówno brakowało.
Jak wszyscy srali, to a mnie się zachciało, to ja też na.
Też nasrał.
dziewięćset sześć. Tak. Mało bliżej właśnie.
A, ale to z pięści.
To ja wiem.
Kurwa, patyczki chińskie, po chuj to dla mnie się zdało. Co ja, Chińczyk? Ja Polak, kurwa. Ja łyżkę potrzebuję, a nie kurwa patyczki.
O, właśnie. Patyczki.